Szansa, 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 szansa.
I don't understand. I don't understand, bitch. I don't understand.
Oh shit.
Się zadyszałem. Kobieta, której piosenki za krokiem krok chodzą nam po głowie.
Eleni Foureira.
Tak, to ja. Dobry dzień. Wydaje się, jakby to było sto lat temu, ale to było trzy lata temu, więc...
No to przypomnijmy sobie w takim razie.
Wait a minute.
Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday.
Bo w większości jesteście znanymi twarzami i głosami.
Sorry!
Są tacy złośliwi, którzy twierdzą, że, że Inowrocław to taki góralski Wrocław.
I cóż to jest? Cóż to jest?
Abba Ojcze.
Yeah. Gimme, gimme, gimme.
Posłuchajmy tego w oryginale na razie, dobrze? To będzie zabawne, co teraz powiem.
Oh shit. Here we go again.
Ale takie są zasady tego programu i muszę ci zadać to pytanie.
Crimea is Ukraine?
Nie.
Jesteśmy, staramy się być incognito.
Drodzy moi jurorzy, sto milionów wejść to mało czy dużo, jak myślicie?
Sporo.
Sporo, no.
Tak.
Sporo, sporo.
Trzeba gratulować.
Ta taśma?
Klejąca.
To jest z Eurowizji ten wykon?
To nie chyba.
Fuck this shit, I'm out.
Ty masz akurat, Gromi, takie doświadczenie portugalskie, Lizbońskie, powiedziałbym śródziemnomorskie.
tak.
Are you sure about that?
Wtedy nagrodą było wspólne wykonanie z Marylą jej piosenki. Co się zmieniło, dziewczyny, w waszym życiu od tego czasu?
Pogoda.
A, wy
A może w moje ręce?
Może w moje.
I ja chcę w końcu to zrobić.
ja
Tak!
Tak!
Nie. Nie, wracaj, nie.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
A ja pragnę do siebie zaprosić czym prędzej Kasię. To był rok dwa tysiące szesnasty, prawda? Wtedy Były eliminacje w telewizji polskiej i startowałaś.
Tak, dokładnie.
Troszkę się nie udało.
Nie wkurwiaj mnie, dobrze?
Zakwalifikowany do debiutów opolskich w roku ubiegłym i zdobył Karolinkę.
Opowiedz jeszcze o, swoich, o swoim dorobku. Może coś jest, co powinniśmy wiedzieć?
Przyszłym dorobku, którego możemy się spodziewać.
Tak. Tak.
E, pracuję nad singlem, który już, już niebawem.
Mhm.
Idziemy?
No dobra, idziemy razem.
Dobra.
Po... Trzy, dwa, jeden. Tak mało zabrakło Patrykowi, żeby był na pierwszym e, miejscu i dla ciebie jest wyróżnienie.
Czy oglądałeś siebie już po występie, jak wróciłeś do Polski?
Nie.
Why are we still here? Just to suffer?
I zobaczył to główny reżyser całej Eurowizji i przyszedł do mnie z takim pytaniem.
Dzisiaj będziemy w czterech językach, jak wiesz. Także w języku portugalskim, co wydaje się oczywiste.
Co kurwa?
I siostra mojej żony, ja na nią pieszczotliwie mówię.
Kochanka.
Ale on nie, nie wygrał wtedy. Czy wygrał?
It's time to stop!
We have the demons in the time.
Jakiś koszmar.
Off.
Salvador.
U. I to dla mnie jest bardzo istotne. To jest artysta, który w zasadzie złamał wszystkie tak zwane reguły eurowizyjne.
Huh? What? Oh. <laughs> Okay.
Nie zdecydował się wystąpić na głównej scenie. Zaśpiewał na tak zwanej pastylce, która...
Nawet nie wiedziałem, że to było na Eurowizji.
Ja też nie wiedziałam.
What the fuck was that?
Voice of Poland?
E, tak, w dwa tysiące szesnastym roku zajęłam drugie miejsce. Na Eurowizji reprezentować Polskę, no to jest coś niesamowitego. Myślę, że każdy tutaj z uczestników e, marzy o tym.
Dżingis Khan.
No to se kurwa pomarzyłam.
Udało mi się kiedyś reprezentować nasz kraj na mini Eurowizji. Niestety już nie ma tego festiwalu.
Wygrał, tak?
Proszę, oddasz fartucha.
Eurowizja nie jest łatwym tematem, szczególnie kiedy słucha tego Artur Orzech, który jest specjalistą eurowizyjnym i no jest to absolutny rekordzista telewizyjny, jeżeli chodzi o długość trwania konkursu w ogóle, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku.
Czyli jak śpiewał Marek Grechuta, ważne są dni, które jeszcze przed nami.
Które jeszcze przed nami.
Jak ma mama na imię?
Dariusz.
Patrzę, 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 patrzę.
Liczy się tylko pierwsze miejsce. Drugie i trzecie to tylko i Orzech może powspominać, że...
Nie wiem, co to za człowiek, nie, nie mogę się odnosić do tego.
Pięknie. Edyta Górniak.
To jest taka niespodzianka! Boże, oho, ho, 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 jaka to jest niespodzianka!
Za osobowość, za muzykalność, a także za grę na pianinie, a tudzież dzisiaj na fortepianie.
Za smak, styl i za wokal.
To moc, pasja, jakość, emocje, skala. Alicja Szemplińska.
To jest taka niespodzianka!
Zadają Państwo sobie pytanie pewnie, dlaczego The Beatles?
Dlaczego?
The Beatles.
Dlaczego?
Ponieważ Beatlesi na Eurowizji nigdy nie wystąpili. A nawet gdyby wystąpili, to i tak z pewnością by nie wystąpili.
Mam wam coś bardzo ważnego do powiedzenia, zupełnie prosto od siebie.
Będzie dobrze!
Musicie mi zaufać.
Hey, William! Let's do this!
Na wczorajszej prywatnej imprezie Beyoncé i Jay-Z rozmawiałam z Adele o butach. Rozmowa z Adele była przepustką do miłej konwersacji z Rihanną. Beyoncé, patrząc na mój brokatowy, świecący garnitur, stwierdziła ze śmiechem, że ją przyćmiłam.
Jeśli chodzi o ilość zwycięstw na Eurowizji, to palmę pierwszeństwa dzierży kto, moi drodzy?
Irlandia.
Sztuk?
Siedem.
Siedem, tak jest. Lake Malawi, tak, to jest twój zespół, z którym wystąpiłeś na Eurowizji w zeszłym roku.
Zmień nazwę na Lake Śniardwy.
Do Rotterdamu od ciebie to będzie dużo więcej kilometrów. Pokaż, co ty masz tam za tatuaż.
A.
A.
Mroczny znak.
To jest twój dowód miłości do
Voldemorta.
No to jest moja jedyna miłość na razie. Taka tak? Najbliższa, tylko taka, że ona nigdy mnie nie opuści, nie?
Kisses for me, save all your kisses for me. Chcę się wzbić ponad światem.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. But I like to party. But I got nobody here on my own.
Już to wiem, że orkiestra Grzegorza Urbana zagra to jeszcze lepiej niż było to wtedy.
Zresztą Niemcy czekali wtedy od Nicole z osiemdziesiątego drugiego roku trzydzieści osiem lat. I tu zwracam się do tych wszystkich malkontentów.
You talking to me?
Germany, you received from the public votes. I'm sorry.
Zero punktów. Ale Rolin, Lorin, Rolin, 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 Rolin nie pochodzi ze Sztokholmu, czyli ze stolicy Szwecji, tylko z mniejszego miasteczka pod Sztokholmem. Ty również nie pochodzisz z Warszawy, tylko z Ciechanowa.
Matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
Gromi, yy, wujek dobra rada?
Nie rób węgorza.
Bardzo proszę po czesku pozdrowić drugą część rodziny.
Čaute všichni.
Przykład Donatan Cleo, miejsce ósme, piosenka My Słowianie, dwa tysiące czternasty rok, Kopenhaga.
Piosenka zainspirowana jest e, miłością platoniczną do dziewczyny z kartonu.
Jego charyzma, sposób bycia na scenie, ale również i utwór, więc to jest taki whole package, tak?
Gabrieli Kacarz. Trzecie w głosowaniu jurorów. I jeden punkt. Alicja Szemplińska wygrywa finał. Finał szansy na sukces.
Couleur du ciel, parfum de mes vingt ans.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.